Wyznajemy kropka p l. Ludzie są stereotypowi. Strasznie. Oceniają innych z góry, nawet nie znając sytuacji. Dlaczego tak twierdzę? Posłuchajcie mojej historii. Odkąd pamiętam, zawsze kręcili mnie starsi mężczyźni. Moja pierwsza miłość to nie był kolega z klasy wyżej, ale ksiądz proboszcz, który prowadził zajęcia z religii w naszym gimnazjum. Nie spełniło się moje marzenie i nigdy nie trzymałam się z księdzem Ryszardem za dłonie, ale wspomnienie po nieszczęśliwej miłości pozostanie w mym serduszku na długo. W liceum zrobiło się bardziej hardkorowo. Wszystkie koleżanki miały chłopaków. Figlowali pod kocem, jak mama nie widziała, a ja ciągle sama i sama. Nie narzekałam na powodzenie. Chłopaki oglądali się za moją brzoskwinką, ale dla mnie oni zawsze byli jacyś tacy wybrakowani. Tak, niedorobieni. Takie szczypiorki i chuchra, które można przewrócić najmniejszym kuksańcem w żebra. A mi marzył się prawdziwy mężczyzna, zajmujący dwa fotele. Owłosiony, pulchniutki. Nie mam tu na myśli koksów z siłki. Chodzi mi o przepysznie uroczo falujący pontonik. Taki daszek dla ptaszka, a może lepiej, legowisko z tłuszczu, w którym utonie. Tak, to właśnie mi się marzy. Nic więc dziwnego, że prędzej czy później zaczęłam zwracać uwagę na zapuszczonych tatusiów moich koleżanek. Oni byli centralnie w moim typie. Nie podobało mi się to, że siedzieli na kanapie przed telewizorem, ale wyobrażałam sobie bez problemu, jak leżymy razem na kocu na polanie. I wtedy taki Zbyszek mizia mnie swoim wąsem po pachwinach, kisiel w majtkach w sekundę. Pewnego razu znalazłam się na imprezie urodzinowej swojej koleżanki, na której poza szczeniakami z naszej klasy była też rodzina solenizantki. I poznałam wtedy jej wujka. Wujek miał na imię Janusz. Od razu wpadliśmy sobie w oko. Cały wieczór z nim przetańczyłam, pomimo że wszyscy moi rówieśnicy siedzieli w altance w ogrodzie, a nie w środku z rodziną. Nie mogłam się od niego oderwać. Na ostatniej piosence Krzysztofa Krawczyka, Ostatni raz zatańczysz ze mną, spojrzał mi tak głęboko w oczy, jego wąsik romantycznie się podkręcił, a ja czułam, że z tego może być coś więcej. Zaczęliśmy się spotykać. Okazało się, że Janusz sra hajsem. Dosłownie. Miałam wszystko, czego zapragnęłam. I ukochanego mężczyznę z wielkim brzuszkiem nad sprzętem, i jego drapkanie po pleckach wąsikiem, a na dodatek kupę kasy na pierdoły i zachcianki.
Wtedy się zaczęło. Fala hejtu, że dla kasy się puszczam, że jestem blacharą i daję dupy w aucie. Co z tego, że jeździ najnowszym Camaro? To, że Janusz i po pięćdziesiątce, to znaczy, że ma się w domu zamknąć i nie może pokazać, że mu się dobrze wiedzie? To nie może mieć atrakcyjnej osiemnastolatki za dziewczynę? Laski z klasy nie potrafią zrozumieć, że mnie jara słodki brzusio u papusia, a nie jego kopiec monet. Mam nadzieję, że będziemy z Januszkiem razem, pomimo tych wszystkich złośliwości, chociaż mamie jeszcze nie powiedziałam. Nie potrafię wyobrazić sobie swojego dalszego życia bez jego drapiących pocałunków i bawienia się kołtunkami na jego plecach. Życzcie nam powodzenia.
Wyznajemy kropka p l.